No dobrze, w takim razie czas na wielki finał. Nie mogę się doczekać, <laughs> jak to się skończy. Może być ciekawie, bo nie mam pojęcia, w którą stronę to pójdzie, to zakończenie. Pozostaje tylko się dowiedzieć. Zobaczmy. A, no tak, czyli skończyliśmy na tym, że ona ceremonialnie założyła ten hełm. A, i on przy tym był, okej. Myślałem, że on wyszedł, że ona sobie tak sama, siedząc, założyła. O! Zdejmij hełm. Co się dzieje z nim? To nie powin... Aha, że on nie może... A. By... Ja myślałem, że on chciał coś mocą, że ją uspokoić, czy coś takiego, bo to tak trochę dziwnie wyglądało, ale z jakiegoś powodu nie mógł zdjąć tego hełmu.
She had her hand outstretched. She was killing
Where is she? This is the future you saw.
No.
But the future isn't fixed. I can still stop her.
No dobra, to uciekaj.
With what ship?
Nie potrzebujesz tego gościa.
You think you're going?
Ten gość chce zabić Sola, więc zabieraj się sama i zostaw go tu.
I'm going where exactly? I've seen where they are.
So we go together.
Nie!
We see who gets to her first.
<laughs> No, przylecieli.
I will contact Master Vernestra. The Jedi is here.
O nie, nawet nie, nie, nie. Nawet nie próbuj.
What?
Czy naprawdę to będzie tak banalne, że ona po prostu się sama oswobodzi i ucieknie?
Now that you and Osha are both alive.
Już to czuję, już to czuję, że ona zaraz ucieknie.
What happened to you, to your coven, was an accident.
Nie, no i co? I Sol tego nie wyczuwa?
If it was an accident, then why didn't you tell Osha? You blame it on me.
You started that fire.
Właśnie, Sol ma rację.
You locked everyone in.
Because the Jedi invaded our home.
Dokładnie.
It was right for us to intervene.
Tak jest. Zgadzam się.
My
Wy jesteście tą samą osobą, rozdzieloną.
not your sisters.
Rozdzielona... Je, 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 o nie! No nie... Czemu? Za każdym razem. Banał to jest. To jest... To nie jest interesujące, no. Akurat mistrz Sol stał z tej strony, że tam, gdzie ona miała tego droida, akurat nie zauważył, nie wyczuł, że ona coś robi. Użyj mocy, złap ją. Złap ją, przyciągnij ją. A, oczywiście, że nie. Nie no. Sol to jest najlepsza postać, ponieważ on ma jakiś cień motywacji, ale jeżeli chodzi o walkę czy coś takiego, to on w ogóle jest niekompetentny. W sensie on, on czasami fantastycznie walczy i sobie radzi mocą, a czasami nie. I, i to jest, i to tak jest właśnie wymiennie traktowane. No to lecimy do domu. A co ona chce zrobić w ogóle teraz?
It's too big to follow us in here.
Ale poleci górą po prostu. Nie trzeba tam wlatywać, żeby ją widzieć i żeby ją ścigać. Halo? Nie, leć górą! Leć! Nie. Po co? Po co do środka wlatujesz, jak widać ten statek z góry? Wystarczyło tam nie wlatywać i po prostu lecieć za nią.
O, idzie Bober. O, kolejna postać, którą uwielbiam. Czy Sol chce zabić teraz Mae? Czy ją chce, nie wiem, w sensie zestrzelić, ale tak unieszkodliwić statek, żeby się... żeby nie zginęła. No tak mi się wydaje, ale jeżeli chce ją zabić, no to jest dziwne. No. Co? Halo, Bober! Coś ty zrobił? Co to za sabotaż jest? Ty jesteś po stronie Mae? Czy, czy co się dzieje? Nie, no i już by było koniec. Wszystko przez tego Bobra. Nie rozumiem, po czyjej stronie jesteś, Bobrze? Czy on faktycznie jakiś sabotaż tutaj zrobił, czy on jest po prostu taką fajtłapą, że jakoś to zepsuł <laughs> nieumyślnie, nie mam pojęcia.
You are running a murder investigation without reporting it to the Senate.
I'm keeping this internal for the moment. I have the authority to take independent action if there's no larger threat.
How can you know there is no larger threat?
All the victims were Jedi.
Ale ile ofiar było? To, to nie chodzi o to, że wszystkie ofiary to Jedi,
I am very close to apprehending this.
Is the suspect a Jedi?
dlatego nie mamy do czynienia z poważnym zagrożeniem.
Very close.
To właśnie odwrotnie.
And
Z samego faktu, że to Jedi są ofiarami, to sprawia, że zagrożenie jest potencjalnie ogromne.
You don't like You don't like the state of an external review of the Jedi personally.
Bo niełatwo jest zabić Jedi.
my understanding
O czym ona gada w ogóle?
I think the Jedi are a massive system of unchecked power, posing as a religion. A delusional cult that claims to control the uncontrollable.
I oczywiście serial poprzez tego senatora nam opowiada, o czym jest, ale w żaden sposób tego nie przedstawił.
Strength. But it's only a matter of time before one of you snaps. When, not if, that.
is certainly an opinion, and not one shared by the rest of the Senate.
Zamiast na przestrzeni odcinków jakoś eksplorować ten pomysł i pokazywać, to nie, po prostu przychodzi postać i mówi, że o, Jedi są źli.
The majority of my colleagues can't imagine a galaxy without the Jedi.
I co, i ta teraz jest niezadowolona z faktu, że Senat tutaj się wtrąca.
So you're really not going to...
We go together or we don't go at all. That seems fair.
Did I give you the impression that I was a fair person?
Dlaczego ona się zgadza na to, żeby razem poszli?
Yes, you did. You made a deal with my sister.
Uciekaj sama.
You should be trained. Would you ever consider?
No.
Może cię przekonam. Ja, ja myślałem, że ona już była przekonana przez sam fakt, że
Last chance.
Told you.
nie uciekła stąd.
I'm not my sister.
No, nie jesteś jak siostra, no.
You're definitely not.
Okej. Ja bym powiedział, że Osha jest pod tym względem jeszcze gorsza, dlatego że ten Qimir nie zabił Mae bliskich osób <laughs> na jej oczach, a Oszy tak, a Osha mimo wszystko została. Więc no... O. <laughs> Słyszałem o tym, niestety nie dało się uniknąć informacji na ten temat. Oh, Darth Plagueis. <laughs> Najbardziej chyba żenujące ujawnienie znanej i poważanej postaci, że po prostu stał sobie za skałą. No super. To nic nie znaczy, więc to jest tylko takie, żeby widzowie wzdechnęli i o, jest Darth Plagueis, tak długo czekaliśmy na niego. No tylko że jeżeli ktoś taki jak Plagueis pojawia się w tak beznadziejnym serialu, to powinno być bardziej obawą, że <laughs> co oni z nim zrobią. To nie jest atut żaden. To jest powód do lęku.
A weź ty, zostawił tego bobra tutaj? Ten bober ma taki wyraz twarzy, jakby on faktycznie sabotaż zrobił, nie mam pojęcia. Ale dziwne, że nie wiem, że Sol z nim nie rozmawiał nawet, że coś ty zrobił? <laughs> Co to miało być w ogóle? Wziął kable, powyciągał, myślał, że to coś pomoże.
Gather as many knights as you can without raising alarm.
You anticipate a confrontation?
A resolution.
No, czyli wszyscy lecą na Brendok. Ale czemu Osha i Qimir lecą razem, skoro mają kompletnie sprzeczne cele? Bo Osha chce ocalić Sola, a Qimir chce zabić Sola. Ona powinna, tak jak w tamtym odcinku mówił do niej, że wiesz, no w każdej chwili możesz uciec, nie trzymam cię tu siłą.
They're already there.
Trzeba było tak zrobić. Po prostu uciec tym jego statkiem, a jego tam zostawić, bo to, to nie ma sensu, że oni razem lecą. Zabił jej przyjaciół, znaczy przyjaciół, no znajomych, zabił, nie wiem, tam z pięciu czy iluś Jedi na jej oczach i nagle wystarczyło pogadać jakimiś enigmatycznymi frazesami i już jesteśmy, już się kumplujemy generalnie. No, mistrzu Sol, co ty teraz tutaj zrobisz? A, to tutaj zabił mamusię. No i szukaj teraz siostry wariatki, a druga już idzie. <laughs>
Getting this elevator operational is the only way in. Unless you want to climb.
Właśnie miałem powiedzieć, że Sol i Torbin się tam wspinali w, tam w poprzednim odcinku, więc ten... Co? Qimir jakiś teleport zrobił? <laughs> Nagle go nie ma. Jest most. No to tutaj właśnie mogłeś zamiast utrzymywać mocą cały most, mogłeś dziewczynki po prostu wziąć i uratować. Ale nie. Sol tutaj jest przerażony, tak sobie przypomina wszystko, a tak naprawdę tam myśli, że o Jezu, faktycznie mogłem po prostu je podnieść. Jest zdruzgotany właśnie tym. O, idzie siostrzyczka. Oczywiście jej nie wyczuł, no bo czemu miałby, bo jak już doskonale wiemy, Sol czasami jest fantastycznym użytkownikiem mocy i doskonale nią operuje, a czasami nie. Nie wiem, czy on tę May, on chciał ją tutaj zabrać? Mówił, że o, że musimy porozmawiać, poleci i, i tam gdzieś polecieli. To tutaj chciał lecieć, rozumiem, tak? Tylko nie wiem trochę po co. Że może chciał jej wytłumaczyć, ale to mógł jej wyjaśnić po prostu opowiadając, co się stało, a niekoniecznie faktycznie przylatując tutaj. I, i zobacz, tutaj, właśnie tutaj działo się to i to. Ona też tam była, więc...
Thank you for leading me to her.
No.
We make a great team.
Czas na wielki pojedynek. Dawaj, Sol, załatw go. Chociaż mam takie przeczucie, że on nie wygra, że tutaj niestety się skończy jego przygoda. No ale zobaczymy. <laughs> Jakie loty.
I will destroy you if I must.
Dobrze, pomści swoich towarzyszy, Sol. Dawaj, pokonaj Sitha. Wiem, że potrafisz. Tylko pytanie, czy serial ci na to pozwoli. Oj, to jest, to jest ten pokój, w którym <laughs> siostra morderczy, morderczynia uznała, że spali Oshę żywcem.
Osha.
No, siemano.
All of this death.
Everything that happened here.
Wszystko przez ciebie.
All because you didn't want me to become a Jedi. I didn't do this.
Dokładnie. <laughs> Nie, w ogóle.
Sol lied to you. He blamed me. Sol never blamed you. He tried to teach me to accept that someone that I love could be capable of this level of destruction.
I słusznie, dobry człowiek.
I could never learn to calm my negative emotions.
No i to jest słuszna uwaga, że osoba, która jest jakieś ma problemy emocjonalne, nie, może nie powinna się szkolić na Jedi i w walce mieczem świetlnym, bo to są groźne rzeczy.
My hatred of you, my grief. So I never became a Jedi. And Sol killed our mother. He's lied to you every day since you left that planet.
Mogłaś o tym powiedzieć dużo wcześniej. <laughs> Czemu akurat teraz?
How could he teach you to con- You didn't fail. He did.
Nie. A ty co zrobiłaś, siostro May? Ty zamknęłaś wszystkich tam w, ty, w tej fortecy swojej, spaliłaś wszystko i, i teraz jeszcze mówisz, że ale Sol zabił mamusię. No, nie bez powodu. Zastanawiam się, kto by, kogo bym wolał tutaj jako zwycięzcę, ale nikogo. <laughs> Wolałbym, żeby obie padły po prostu trupem. Obie są irytujące i obie są durne. Tylko mi na Solu zależy. O, kto to leci? Jedie?
They're not here for me.
Jak to nie po ciebie? Przecież od początku o ciebie chodzi. I o May. <laughs> May nagle zniknęła kompletnie, nie ma jej. Uuu, no i wygląda na to, że mieczyk uszkodzony. Ale możesz jeszcze hełmu użyć, żeby, żeby wyłączyć miecz Sola, więc to jeszcze niekoniecznie jest koniec pojedynku. No dawaj, walnij, walnij w miecz hełmem. Wyłączysz i jeszcze będziesz miał szansę wygrać. No, znaczy nie to, żebym chciał, ale tak ci tylko radzę. No, dawaj. Czyli poddajemy się, czy... A, nagle tu jest, May przybiegła. No. Aha, no to Sol, weź miecz.
Strike him down. In your journey.
Sobie mocą przyciągnij z powrotem do obrony. Czemu nie bierzesz miecza? <laughs>
No.
O i co? I teraz i, i May teraz nagle dobra jest.
I want him to confess what he did. I want him to face the High Council.
Ale z tego co pamiętam, to on od początku tego chciał.
The Republic.
Tylko to ta mistrzyni Indara powiedziała mu, że nie.
I want him to pay for his crimes.
I did the right thing.
No.
I don't know how your mother did it, but it has something to do with the virgins on this planet.
How she did what?
She created life. I believe she used the Force to create you and Oshie.
I to jest strasznie podejrzane i to należy zbadać i sprawdzić.
In the history of the galaxy, very few have been that powerful.
Od kiedy? Że tylko kilka istot było w stanie tak robić?
You
Wydawało mi się, że właśnie nikt nie był w stanie tak robić. Aha, czyli kolejna zmiana, jaką wprowadzamy.
Yes.
No, ale to wytłumacz dlaczego. Powiedz, co wasza matka chciała zrobić. Powiedz, że wzięła zakładnika. Powiedz, że y, pierwsza y, tutaj podjęła się kroków przeciw Jedi i że odwaliła jakiś straszny, nienormalny czar, który sprawił, że Sol był przerażony i myślał, że ona, nie wiem, zabije tę Mae.
Is that true?
It was the right thing to do.
Dokładnie.
If it was the right thing to do, why didn't you tell the Jedi?
Bo mistrzyni mu powiedziała, że nie.
Without Mae, there was no proof you were created in this way.
No i to też prawda.
You tell me.
They would have sent you away. You were too old to train. They never would have let you become a Jedi.
Okej, jedyny, jedyny błąd, jaki Sol popełnił w tym wszystkim, to że faktycznie nie powiedział Oshi.
I did what I thought was best.
W sensie nie powiedział jej jakoś tak subtelnie o tym konflikcie, ale teraz ma szansę wytłumaczyć wszystko.
I wanted to tell you so many times. I kept this from you so you could have the life you'd always dreamed of. I did everything because I love.
No nie gadaj. Aha, dobra, mistrzu Jedi, broń się. Jesteś silniejszy w mocy od niej, doskonale o tym wiemy. Odepchnij ją i... Oh, no, czy naprawdę to się tak skończy? Tak żałośnie, że Sol nawet nie był w stanie wytłumaczyć, dlaczego zrobił to, co zrobił. Nie wyjaśnił im, że ten kult to był... Eee, nawet... Nie no, durnota, durnota. A Osha to... Na... <laughs> Nagle... Yy, zły człowiek. Aha. Czyli Sol nawet nie próbuje... Nie zależy mu na życiu. Ale zaraz, jeżeli on by chciał Oshę uchronić przed przejściem na złą stronę, to nie powinien dać się zabić. Bo to sprawi, że właśnie Osha się stanie jeszcze gorsza. Więc... I tak serial pozbywa się najlepszej postaci, chociaż też słabej, ale no niestety. Bardzo mi jest przykro z tego powodu. Co ja mam teraz, te, mam tak kibicować mam tym bliźniaczkom i temu dziadowi? No, a tako znowu ma problemy emocjonalne. Ciągle, oho. Jest czerwony miecz. Symbolika, teraz stałam się zła. Przylecieli Jedi jak zwykle za późno.
You.
O, no, czyli to jest pewnie jej uczeń. Jest ten bober, no to wytłumacz im. Powiedz, co się wydarzyło. To jest ostatni świadek, który może wytłumaczyć wszystko. No, powinien wytłumaczyć, mam nadzieję, że to zrobi. No i co? I Osha miała taki problem do, do siostry, a teraz nagle już są znowu pojednane razem. Bo co? Bo, bo Sol zabił matkę, ale to w żaden sposób nie umniejsza winy Mae w tym wszystkim, że spalić chciała <laughs> siostrę i cały ten ich dom. Ale nie, nagle już pogodzone są i no, wesołe siostrzyczki. A, czyli to tędy Mae uciekła wtedy z tego pożaru.
When I fell, I got sucked into this Tunnel. Come this way.
No. Nie wiem, co powiedzieć. No, Sol zginął w tak beznadziejny sposób. Nawet niczego nie wyjaśnił, nie wytłumaczył. Serial go po prostu zbeształ kompletnie. O, tutaj jest nasz Sith. Przyjdzie się z mistrzynią skonfrontować? Jak mogliście to zrobić? W taki... W tak słaby sposób zabić tego Sola, naprawdę. No, oczywiście Kimir zniknął.
You did all this when you were little?
Weź ty mnie, Bobrze, nie denerwuj już, bo <laughs> sabotaż zrobiłeś statku. Wszystko przez ciebie. Gdyby nie ty, to Sol by przeżył. O, są przy drzewie, tak jak w odcinku w trzecim i poprzednim. <laughs> I teraz mamy, mamy piękną klamrę, po prostu wszystko, cała historia się fantastycznie domknęła. Co z tego, że wszystko jest bez sensu.
Was created to be with you.
Przepraszam, że ci nie wierzyłam. Nie miałaś w co wierzyć, bo May niczego nie wytłumaczyła wcześniej.
My father started that.
I teraz jeszcze, przepraszam, że chciałam cię spalić. I, <laughs> i nagle, o, wy, wybaczamy sobie, jest szczęście wielkie. O, kochana siostrzyczko. No nie, no.
You're with me. I am
No nie, jeszcze ta rymowanka będzie znowu. No.
If I can find you, so can the Jedi.
Jejku, weźcie, znajdźcie te siostry, zamknijcie je, nie wiem, do więzienia i niech tak się ten serial skończy.
three years older. I'll have to.
Even after everything, you put your faith in the Jedi. Osha, when they find out how powerful you are,
You will meet the same fate as our mother.
Co ty, co? Że nagle za ją zabiją? Weźcie się.
What do you want?
Nie mam pojęcia, czego ona chce i dlaczego.
Let my sister go and I will train with you. Are you sure?
No.
The Jedi will use me to find you.
Ale to ucieknijcie razem, jeżeli mimo wszystko chce, chcecie uciekać.
I can attempt to wipe her memory. Remove any trace of you or me.
Co? Od kiedy tak się da? Co to jest za umiejętność jakaś? Nie no, w ogóle, czy, po, czemu ja się dziwię w ogóle? To jest... <laughs> Oni sobie wymyślają w ogóle cokolwiek, że, że nagle... O, tak w ogóle to jestem w stanie wymazywać wspomnienia.
You're going to do what you want.
Smutne pożegnanie naszych fantastycznych bohaterek. A Sola to w ogóle uduszamy, wywalamy do, do piachu i do widzenia. No, te wszystkie emocje. To są najgorsze postacie w tym serialu. <laughs> Te dwie siostrzyczki. No i co?
You realize that
I to... Aha, i to wystarczy, tak? Że machnie ręką i już wspomnienia będą wymazane. O, no i...
I give you
I ona nie dokończy.
you. You give. You, you give.
No. Ale zaraz, na czym polega plan, że oni chcą zostawić May i razem uciec, a czemu po prostu nie uciec w trójkę? Znaczy, rozumiem, że on tam mówił, że on, że Jedi nas odnajdą, bo ja was odnalazłem, no ale to, to nie jest żadna różnica, bo Jedi wiedzą, że jest ktoś taki jak Osha. No przecież i tak będą ją szukać. To niczego nie rozwiązuje, ten, <laughs> ten, ten trik, że on, wymarzymy jej pamięć i z Jedi ją zabiorą i my będziemy bezpieczni. No nie będziecie. Bo nadal nierozwiązana jest sprawa, kto pozabijał Jedi, co z siostrą, z Oshą. To, to niczego nie zmienia. Fantastyczny plan.
Remove her restraints. Leave us.
O, to było dokładnie jak z Palpatinem w, w części szóstej. Ta sama scena praktycznie i dialogi prawie identyczne. Czyli on jej absolutnie wszystkie wspomnienia wykasował, bo ona nic nie teraz nie wie.
Destroyed my, my home.
Mhm.
I'm seeing a man
A da się je przywrócić? Czy to jest... Na jakiej zasadzie to działa? Czy tylko on może je przywrócić?
killed my mother.
Czy na przykład jakiś dobrze wyszkolony Jedi byłby w stanie przywrócić te wspomnienia? Nie wiem.
So I run away.
<laughs> Bo to nic nie ma sensu. <laughs> Nie mam pojęcia.
That man who killed your mother was a Jedi. He was a kind, brilliant, compassionate man.
No, w końcu jakieś sensowne słowa.
And he did a terrible thing.
Ale zrobił...
Sixteen years ago, four Jedi were stationed on the planet Brendok.
Wszyscy pomijają kontekst.
A conflict ensued. There were many casualties.
No, bo wiedźmy zaczęły, zaatakowały.
After this, the Jedi conspired to keep their actions secret. Recently, when the truth threatened to come out, a rogue Jedi named Sol killed his accomplices.
O nie!
To me, cover story.
Wszystko na niego zrzu- zrzucają teraz. Sol dostał tak, został kompletnie zbesztany.
On behalf of the High Council and Holy Council.
To jest straszne. A czemu nie powiedzą, że jeszcze jakiś jest Sith gdzieś?
Deputy Master His Chancellor we cannot wait An external review of the Jedi must begin immediately.
This terrible tragedy was the work of one flawed man.
No właśnie, to daje, to daje Jedi jeszcze gorszą reputację, niż gdyby faktycznie powiedzieli, że gdzieś tam jest Sith, który zabija Jedi.
And where is Master Sol now?
Nie no, ta mistrzyni to jest równie okropna.
He ended his own life.
<laughs> Tu wszyscy są okropni, poza Solem.
Sol made a mistake. A mistake he lived with for so long it twisted his mind.
Weź.
Justified every selfish step with the love he had for your sister.
No, nie mów więcej, bo... Samolubne, ta, samolubne decyzje podejmował, bo, bo troszczył się o bezpieczeństwo dzieciaków.
Is then I need you to help me find someone.
Who?
A pupil of mine, before he turned to evil.
Aha, czyli May powiedziała, no to czemu nie powiedziała całej tej radzie i temu senatorowi, że jest... Znaczy, rozumiem, że ona tam się wstydzi, że o, że to mój uczeń, ale to nie, nie musiała tego mówić. Mogła powiedzieć, że gdzieś tam jest jakiś użytkownik ciemnej strony, który nas morduje. I to by jeszcze wyszło na korzyść Jedi, że patrzcie, gdy nie szkolimy ludzi, to tak się to kończy, że wy, wychodzą z nich mordercy. I dlatego musimy właśnie sprawować kontrolę nad mocą. Ale nie, zamiast tego wymyślimy jakiś w ogóle motyw, że zrzucimy całą winę na Sola, mimo że on nie jest niczemu winny. A ci teraz są razem, <laughs> szczęśliwi. Nie no, to jest wariactwo. Dobrze, już koniec? Nie, jeszcze. Ja już miałem nadzieję, że...
Sorry to disturb you, Master. We need to talk.
No ho, ho, mistrz Yoda jeszcze! O, fantastyczne zakończenie, dobra. Okej, czyli mistrz Yoda pojawił się na końcu Czyli no i tak mamy tutaj znowu problem, bo jeżeli Yoda dał się na to wszystko nabrać i nie wyczuł tutaj jakiegoś kłamstwa, no to jest po prostu również spłycony i zniszczony. A jeżeli zdaje sobie sprawę, że to jest kłamstwo, ale jednocześnie je podtrzymuje, no to z kolei zmieniliśmy go w praktycznie niemoralnego mistrza. Nie wiem, nie wiem co, jeżeli wyjdzie jakiś drugi sezon, co, co zrobią z tym dalej, ale póki co, no to wygląda na to, że ta jedna scenka z Yodą już po prostu tworzy masę kolejnych pytań i obaw, że mistrz Yoda również został już zniszczony jako postać, potencjalnie. No i tak zakończył się ten serial. No, brak mi słów, naprawdę. Cały ten motyw, że o, zrzucimy całą winę na Sola, to jest beznadziejny, bo w jakiś sposób to jest lepsze niż przyznanie, że jest gdzieś tam jakiś Sith, który morduje Jedi. Gdy mówimy, że okej, jeden z naszych Jedi popełnił błąd i pozabijał tutaj innych, żeby ochronić dziewczynki i żeby to kłamstwo zataić i tak dalej, psuje reputację Jedi. Ponieważ u Jedi ktoś taki był. A jeżeli opowiedzieliby historię, że ktoś zabija tych Jedi, nie musimy mówić, że to był uczeń tej mistrzyni, ale ktoś, jakiś użytkownik ciemnej strony zabija Jedi, no to można wtedy tę narrację obrócić, że patrzcie, tak się kończy, jeżeli nie szkolimy uczniów, jeżeli nie szkolimy ludzi z potencjałem korzystania z mocy. Dlatego musimy to robić, bo gdy tego nie robimy, to wychodzą właśnie z tego tacy mordercy po ciemnej stronie. Kompletnie nie widzę tutaj tego, że cała ta konspiracja i kłamstwo, że on, że Sol jest wszystkiemu winien, że to jest lepsze. To nie jest lepsze rozwiązanie, to jest jeszcze gorsze. Zresztą Jedi to powinni takie kłamstwa wyczuwać, chyba że absolutnie wszyscy są zamieszani w to kłamstwo, to ja już nie wiem, na jakiej zasadzie to ma działać. Poza tym to kłamstwo tak łatwo da się obalić, bo wystarczy, żeby któryś Jedi powiedział, że ja bym chciał odczytać myśli tej siostry Mae i dowiedzieć się, czy ona mówi prawdę. I odczytując nagle okazałoby się, że tam nic nie ma, że tam jest usunięte są wspomnienia. I od razu pojawia, pojawiają się kolejne pytania. Kto to zrobił? Dlaczego to zrobił? No niestety, to nie działa. A poza tym, kto zabił Sola? Że co? Że Sol poszedł, pozabijał wszystkich Jedi i co? I, i sam się zabił? Czy kto go zabił? To kłamstwo tak jest dziwnie skonstruowane i w ogóle ciężko jakkolwiek w nie uwierzyć, że znacznie lepszą historią byłoby po prostu powiedzieć prawdę. Jakiś Sith chodzi i zabija Jedi. I jeszcze szkolił Mae, żeby również zabijała. Poza tym jeszcze ten Bober przecież jest. On wszystko widział. On widział, że Qimir zabijał Jedi. On widział, że Sol nie, za- nie zabijał Jedi. On wszystko wie. Wystarczy wziąć go jako świadka, więc to albo jemu też musieliby usunąć wszystkie wspomnienia, albo musieliby go w ogóle zlikwidować. O tym chyba, nie wiem, twórcy w ogóle zapomnieli, <laughs> że, że jest jeszcze jeden świadek w tej całej historii. Jedi w ogóle nie biorą tego pod uwagę. No, największa szkoda w, ty- w tym wszystkim Sola. Serial nie pozwolił mu wytłumaczyć tego wszystkiego, że Mae podpaliła fortecę, że Ta matka Aniseya zaczęła wykonywać jakiś nieznany czar i Sol myślał, że ten czar doprowadzi do, do śmierci Mae albo do... Że, że ten czar jest atakiem na Jedi, dlatego zabił tę matkę. Nie wspomina w ogóle o tym, że ta matka Koril, że ona pierwsza podniosła włócznie na Jedi, że de facto to wiedźmy zaczęły ten konflikt i że to wiedźmy chciały się bić, że wiedźmy hip- zahipnotyzowały tego Łukiego, Kelnakę. Nie, on nic o tym w ogóle nie mówi. Jedyne, o czym serial pozwala mu powiedzieć, to że chciałem was ochronić, działałem w słusznej sprawie i tak dalej. Ale czemu nie może on wytłumaczyć, co się tam faktycznie wydarzyło, no. Oczywiście serial mu na to nie pozwolił. No nie wiem, tak sobie wymyślili, że, że nie, po prostu nie może. Niezły wyszedł z tego cyrk, muszę przyznać. No to zmierza w bardzo złą stronę, to uniwersum jako całość. Dobra, nie mam słów, kończę na tym. To jest moje podsumowanie tego serialu. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało, że przynajmniej, no nawet jeżeli serial był beznadziejny, to, to że przynajmniej ten mój komentarz coś tutaj wniósł do tego. I mam nadzieję, że w miarę tutaj klarownie wyjaśniłem, y, jakie, jakie problemy tutaj występują. No i cóż, dziękuję. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do następnego.